Podpisaliśmy umowę z wykonawcą na dostawę sześciu pojazdów. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku również została podpisana umowa na, e, sześć pojazdów. Wszystko po to, aby na torach w Małopolsce były nowoczesne pociągi, komfortowe i bezpieczne.
Możemy rozmawiać o dogęszczaniu siatki połączeń, częstotliwości, ale także wychodzeniu naprzeciw inwestycjom, które w Małopolsce się toczą. To nie tylko Piekiełko Podłęże, ale to przede wszystkim planowana inwestycja do Myślenic, do Niepołomic. O tym wszystkim już dzisiaj musimy myśleć, ale także musimy myśleć o tym, że w najbliższym czasie Koleje Małopolskie i także inne spółki kolejowe mają przed sobą okres intensywnych przeglądów dotychczasowego taboru i musimy sprawnie uzupełnić nowymi pociągami tabor, który będzie w danym momencie akurat na przeglądzie, który będzie trwał wiele miesięcy.
Stawiamy na to, aby województwo małopolskie było utożsamiane jako region bezpieczny, ale też region, który się bardzo dynamicznie rozwija. E, Dzisiejszy dzień pokazuje, że dotrzymujemy słowa, bo w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku powiedzieliśmy mieszkańcom, że w tej kadencji chcemy zakupić dwadzieścia pięć pojazdów i konsekwentnie realizujemy nasze deklaracje.